Dziś ćwiczenia z balonem. Najpierw odbijamy różnymi częściami ciała. Zaczynamy od ręki, wykorzystujemy i grzbietową stronę, i dłoniową. I tak na zmianę. Raz z jednej strony, raz z drugiej. Raz z jednej strony, raz z drugiej. Kilka razy i zmieniamy rękę. To samo. Zmieniamy rękę. I raz jedną, raz drugą, raz jedną, raz drugą. To samo możemy zrobić dłoniową stroną. Dobra. Teraz zrobimy żółwika pięścią, drugą ręką pięścią i raz jedną, raz drugą. Pięść była, to teraz ok. Kciukiem. Najpierw jedna ręka kciuk parę razy, potem druga ręka kciuk parę razy i raz jeden kciuk, raz drugi kciuk, raz jeden kciuk, raz drugi kciuk. I jeszcze wykorzystujemy wskazujący palec, nie środkowy, tylko wskazujący. Raz jedną ręką, a potem drugą. I łączymy. Raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga. Dobra. Rękę już mam załatwioną. Teraz będziemy odbijać głową. Najpierw nosem. I odbijamy nosem. Nosem, staramy się nosem, nosem. Dobra, teraz czołem. Czołem. <clears throat> Czołem. Dobra. Teraz spróbujemy raz przodem głowy, raz tyłem głowy, czyli czoło i tam z tyłu. Czoło, tył głowy. Czoło i tył głowy. Czoło i tył głowy. Dobra, teraz zrobimy barkiem. Bark. Najpierw jednym barkiem parę razy. I teraz to samo drugim barkiem. Drugi bark. Dobra, teraz raz jednym barkiem, raz drugim. Raz jednym barkiem, raz drugim. Raz jednym, raz drugim. Raz jednym, raz drugim. Dobra, teraz jeszcze łokieć. Wygiąć rękę i łokciem. Jedna ręka łokieć i druga ręka łokieć. I raz jedna ręka łokieć, raz druga ręka, raz jedna ręka łokieć, raz druga ręka. Raz jedna, raz druga. Dobra, przechodzimy niżej, <clears throat> kolanko. Najpierw jedno kolanko, Kilka razy. Potem drugie kolanko kilka razy. A potem robimy raz jedno kolanko, raz drugie kolanko. Raz jedno kolanko, raz drugie kolanko. Jeszcze przejdziemy niżej, stopa. Najpierw jedna noga parę razy, potem druga noga parę razy i raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga. Dobra, teraz będziemy łączyć ćwiczenia. Najpierw zrobimy kolanko, główka, kolanko, głowa, kolano, głowa. Najlepiej raz jedno kolano, raz drugie kolano, kolano, głowa. Dobra, kolano, głowa była. To teraz zrobimy stopa, klata, stopa i klata. Stopa i klata. Stopa i klata. I też możemy raz jedną ręką zrobić, raz drugą ręką. Ok? Teraz możemy zrobić od samego dołu. Najpierw stopa, potem kolano, potem klata, a potem głowa. Stopa, kolano, klata i głowa. Jeszcze raz stopa, kolano, klata i głowa. Dobra? Teraz <clears throat> ćwiczenia odbicie i różne dodatkowe rzeczy będziemy robić. Ok, od najprostszych odbijamy głową, klaszczemy z tyłu, z przodu, głowa, tył, przód, głowa, tył, przód, głowa, tył, przód, głowa, tył, przód, głowa, tył, przód. Dobra? Teraz kolanko i tym kolankiem, którym robimy, klaszczemy pod kolano. Kolanko i klasnąć. Kolanko, klasnąć, kolanko, klasnąć, kolanko, klasnąć. I to samo druga noga. Kolanko, klasnąć, kolanko i pod kolanem. Kolanko i pod kolanem. Kolanko i pod kolanem. Grzbietowa strona dłoni i szybko dwa razy pod jednym i pod drugim kolankiem. Pod jednym i pod drugim. Pod jednym i pod drugim. Pod jednym i pod drugim. Dobra, znowu przechodzimy do głowy. Głowa i szybko uszy, nos. Głowa, uszy, nos. Głowa, uszy, nos. Głowa, uszy, nos. Dobra. Możemy zrobić teraz kumulację. Głowa, uszy, nos, uszy. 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 Dobra. Teraz kolanko i będziemy klaskać. Popatrzcie jak. Dłonie, kolanko, dłonie. Dłonie, kolanko, dłonie. Dłonie, kolanko, dłonie. Dłonie, kolanko, dłonie. Gonimy dłonie, kolanko, dłonie. Dobra.
Dobra. Teraz <clears throat> zbijamy piłkę w podłogę. I znowu w podłogę. I w podłogę. I w podłogę. Nie piłkę, tylko balon, przepraszam. Dobra. A teraz nie dość, że zbicie w podłogę. Jeszcze raz. Zbicie w podłogę. To robimy dyszel później. I znowu łapiemy. Zbicie w podłogę. Taka piłka zmyłka. Nie wiadomo, gdzie wam poleci. Zbicie w podłogę i dyszel. Zbicie w podłogę i dyszel. Zbicie w podłogę i dyszel. Dobra. Chwilę odpoczniemy. Damy sobie na głowę najpierw piłkę. Boże, piłkę, balon. I próbujemy balansować ciałem tak, żeby nam ten balon nie spadł z głowy, z czoła. Ok. To samo kolanko. Kolanko, jednonoż i staramy się jak bocian na jednej nodze wytrzymać, wytrzymać. I to samo druga. Stawiamy i wytrzymać, wytrzymać. I jeszcze stopa na stopie i też wytrzymać, balansować stopą prawa, lewa, żeby nie spadła. I to samo druga noga na stopę na jednej nodze i balansujemy, żeby nam balon nie spadł. Teraz odbijając będziemy zmieniać pozycję z wysokiej na niską, tak żeby balon nie spadł. Od razu trudne, bronimy głową i próbujemy uklęknąć na jedno kolano, cały czas odbijając. I to samo na drugie kolano, cały czas odbijając. Potem jeszcze próbujemy trzecią wersję, klęknąć na dwa kolana, cały czas odbijając. Dobra, udało się. Teraz odbijanie łatwiejsze, bo ręką, dłonią, a my przechodzimy najpierw do klęku, z klęku do leżenia przodem, cały czas odbijamy i to samo do góry. Przechodzimy do klęku i wstajemy. Wszystko to samo, tylko zrobimy to do leżenia tyłem. Czyli klęk, leżenie przodem najpierw i potem się jeszcze musimy obrócić i przejść do, chodź tu, do leżenia tyłem i wstajemy. Dziękuję.